Włączmy nagrywanie. To ja zostawię tutaj swoje. Hej. Nie wiem, czy to się to robiło.
F1.
F1. Hello. Przywitajmy się przed grą.
Zasady fair play, mam nadzieję. Dobra.
Tak, tak.
Plecaczek już leży.
Moment. Dobra, ja swój tu zrzucam.
O, mojego nie ma już.
Poważnie?
Ty, no nie wierzę.
Z drugiej strony muru. Jest.
Jest. Czekaj, wezmę go jeszcze raz.
Dobrze. Swojego kładę tutaj. Cyk. Kładę plecak.
Nakładę swój
Kładę spodnie. Kładę
Klik.
to.
Leżą, dobra.
Kładę kuszkę.
No.
Kładę to, kładę to, kładę to i kładę to.
Spodnie, buty, rękawice, wszystko leży.
Dobra, czekaj, tylko siekierę bym zabrał właśnie. Pyk.
Nie siekiera, to dwa.
No dobrze, a więc witam, witam, tak.
Wiesz co, buty załóż chociaż, bo będzie tam cierpiał.
A, właśnie, buty. Tak. Witamy wszystkich w naszym teleturnieju. Hello.
Hello.
Przywitajmy się, niech ja też się przywitam.
Witam, witam wszystkich zainteresowanych. Ja również.
Tak,
Hop.
dwóch uczestników, czyli ja i Janek.
Hop.
Tak, też się ukłonię. Mianowicie rosyjska ruletka w wydaniu DayZ. A mianowicie zasady, reguły gry.
Będziemy bawić się w drwala.
Tak.
Będziemy rąbać stację benzynową. Na zmianę.
Czyli jeden podbiega, wali w dany dystrybutor, wraca, podbiega kolejny. Aż ktoś zginie. <laughs>
To dobrze.
Tutaj nie wiem, czy widzicie, ale to są takie fanty do wygrania. Jest ich całkiem sporo. Myślę, że gra warta poświęcenia.
Dobra, ciastkowy, kto zaczyna?
<laughs> Jakby to wylosować, kto zaczyna?
Co?
Jakby to ustalić, kto zaczyna? Wiesz co?
Nie mamy monety do rzucenia.
Podajmy... Czekaj, nie, kurde, no. No, nie mam pomysłu, jak to ustalimy.
Gramy w kamień nożyce? Da się jakoś? O nie, sorry, nie tak. Uznajmy, że to jest kamień. <laughs>
Dobra, wiesz co? Tak, czekaj. Patrz, F1 to będzie papier.
Papier. No.
To będą nożyce F2, ok.
A F4 będzie
A F4 <laughs> Czekaj.
kamień.
No, powiedzmy, że F4 to będzie ten. To będzie F4 to będzie kamień, tak? Serducho. F3, tak, tak.
F4? U mnie F4.
Serducho.
A faktycznie ty. A u mnie F4 fakiem pokazywał.
F4 serducho, F2 to będą nożyce, a F1 to jest papier. Ok? Dobra, wybierzmy opcję.
Dobra. Ale co, do trzech wygranych?
No, do trzech wygranych. Dobra.
Dobra.
3, 4.
Raz, dwa.
Co żeś pokazał? Papier, a ja mam nożyce.
Wygrałeś.
<laughs> Dobra, pierwsza wygrana.
Czekaj, poczekaj, bo mi się ten... No, 3, 4,
3, 4. Fuck! <laughs> Dobra.
3, 4,
3, 4. Fuck! 1, 1.
1, 1.
Dobra.
Czekaj, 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 czekaj. No.
3, 4.
3,
Fuck! 2, 1. 3, 4.
4.
Fuck, fuck, fuck. Dobra.
Zaczynasz. Wybieraj dystrybutor.
Pierwszy z brzegu. Raz uderzamy, nie?
Tak jest.
Dobra, moja kolej. Fuck!
Wygrałem. Już wszystko moje. Jest to było dzikie.
O Boże. Dobra, biorę respawn.
Jak ładnie śnieżek pruszy.
Wtedy,
No, no.
jak ja będę głodny, to cię zabiję i cię zjem.
Dobra, no już wiesz.
<laughs>
Smacznego.
Ty, albo nie, inaczej. Norbert, mam pomysł. Chodź ty mnie zabijesz i to nagrasz. I zjesz mnie. Albo chodź zabijemy jakiegoś gracza i go zjemy. I nagramy to.
Why not, jak się trafi. Ja cię ostrzegam, bo ja się 2 dni temu gównem wysmarowałem, więc... Jakby coś ci waniajet, to pamiętaj, że jestem wysmarowany gównem.
Jak to? Jak to 2 dni? Przecież dopiero grę rozpocząłeś. <laughs>
Gdzie? Ale to 2 dni temu przecież zginęliśmy, no.
A to dobrze.
Nie.
Jak mówię, że gówno wysmarowane, to w sumie dobrze.
To dobrze. <laughs> No w sumie bardziej wilgotny będę, nie?
Tak, smaku doda.
No, potem na sucho to ciężko trochę idzie.
Tak, no. No, no. Ja nie lubię być.
Trochę racji w tym jest, wiesz. To tak trochę jakbyś mięso jakoś tak dobrze, wiesz, przyprawami doprawił, doprawił, w marynatę wsadził, 2 dni odleżało.
Doprawił. No.
Swój smak ma.
Ważny. Jest taka maść.
No. Jest taka moc.
Świeżak, świeżak, goni za tobą biegnie świeżak.
Gdzie? Hello? Hello? Do you need something? Wal.
Zbroi.
<laughs> Zdziwił się. Hello. Hello. Hello.
Kurna!
O.
A wiesz, że chciał walczyć ze mną?
Wiem, widziałem.
Nie mam statusu. Muszę sprawdzić status, bo ja nie mam tych.
Martwy jest jak...
Amunicję do Mosina ma koleś, widzisz? Jak masz miejsce...
Widzę. Zabieram.
Czekaj, a ja go zjem.
Nie, nie jedz go, zatrujesz się, poważnie.
Nie, zatruję się. Ej, jak mogę zjeść go teraz?
Nie wiem, to trzeba coś mieć, go poćwiartować, nie mam pojęcia.
Hej.
Teraz tego nie zrobimy.
Mam maczetę.
Nie masz pod scrollem, masz opcję?
Zrobimy. Zaraz zobaczę. Skin and quarter the body.
A skóruj i poćwiartuj, tak? Brzmi smakowicie.
Wow, jak mało brakowało.
A to było dobre. Tak po cichu, po cichu, łup.
Czekaj, co tu się dzieje? Skin?
Aha, widziałeś? Skąd on się tu wziął? Dobrze, że go wyczaiłem i że on mnie nie ogarnął.
Nie, nie.
Czekaj, poćwiartowałem i zostało mięso ludzkie. Chcesz zobaczyć?
O, już idę, czekaj, czekaj, czekaj.
Patrz.
Ja biorę w ekwipunek, bo mam miejsce. Jak ktoś mnie zabije, to będzie wiedział, że zabił świra.
No. No.
<laughs> Dobra.
A co wziąłeś?
O kurde.
Ty, ono się duplikuje. Jest błąd chyba jakiś. Czy nie? Nie. Trzy kawałki są ludzkiej tej.
Dobra, jeden wziąłem, chodź.
Palnik byśmy zrobili, to... Ja mogę to zjeść?
Zrobimy ognisko później.
Mogę to zjeść.
Nie jedz, nie jedz, surowego nie jedz. Nie, nie, nie. Rozpalimy ognisko i sobie upieczemy. Kamil, tu są ten.
Wywalę zestaw naprawienia skóry.
Starving mam, umieram. Jem. W dupie mam, jem.
Zjedz, kurwa. Zjedz, kurwa, nagrywamy to.
Jem.
Żyj ludzkie.
Eat all. O, ale to się źle dla nas skończy.
Jak tam? Jakiś status?
Extremely hungry, wiesz, wezmę jeszcze jeden kawałek. W razie czego, jakbym znowu zgłodniał. Dobra. Dawaj, lecimy dalej, bo to nie ma to tamto. <laughs>
Masz jakiś sick, jakiś status, czy masz w
Nie, nie, nie,
Lampa zgasła?
brzuchu...
nic nie mam na razie, wiesz?
Czyli dobrze.
No, to dopiero się okaże, czy dobrze. Coś czuję, że nie, ale <laughs> to było chore. Nas wzięło na trucie się i gracza widzę.
No, to chyba.
Dwóch, nie, jeden, dobra. Będzie do nas strzelał, dwóch jest ich, widzą nas. Uważaj, w tą stronę, co ja patrzę. Celują, kucają i celują.
Co robimy?
Spoko. Idzie jeden, idzie w naszą stronę. Zaraz ich poczekaj.
Idę.
Biegną, biegną. Dobra, dawaj za mną.
Czekaj, może nas nie zauważyli. Może bo...
Zauważyli, bo kucali i w naszą stronę patrzyli.
Gdzie ty poleciałeś?
W lewo, w lewo, w lewo, między budynki, pod czołg, pod czołg.
Gdzieś?
I biegnij dalej.
No jestem pod czołgiem.
Dawaj, dawaj, w lewo, w lewo, w lewo. Widzisz mnie?
Jestem, no.
To dawaj.
Chowamy się. O, dawaj do budynku, może uda się ich ściągnąć, co?
O tutaj, tędy, w tą stronę, w tą stronę.
Uda się może ich zdjąć gdzieś.
Chodź. Pyk. Troszeczkę się tutaj pochowamy. Wiesz co, jeden miał Mosina na pewno, więc na bliskie odległości sobie nie postrzela za mocno. Nie wiem, co miał drugi, już się jakoś nie przyjrzałem za mocno, szkoda, mogłem Mogłem to ogarnąć.
Ja niestety jej widziałem tylko zarysy, wiesz, niestety uroki. Może poprawię trochę, spróbuję może poprawić trochę grafikę.
Mhm, wiem, wiem.
Jak ich zobaczysz, krzyknij, co? Objects. Może ustawię sobie objects na normal. Terrain niech zostanie na tym.
Widzę ich, widzę po lewej stronie naszej.
Okej. Co są, faktycznie.
Tak, i to nie wiem, jest ich trzech. Dobra, dawaj, dawaj, tutaj za nas spadamy w ogóle. Całkiem stąd spadamy. Za miasto tutaj wybiegniemy. Czy ten... Czy oni gdzieś tu nie... Widzę gracza, patrzy się na klatkę wejściową, na ulicy stoi.
Na którą klatkę?
Na tą twoją, do której wbiegłeś.
Czyli gościu po prostu widział mnie.
Tak.
On powiedz mi, kiedy wejdzie do środka.
Nie wchodzi, on stoi, siedzi na ulicy i czeka. Spróbuję go zdjąć.
Siedzi na ulicy i czeka, ja nie widzę nikogo.
Tak, tak, na prawo.
Na prawo. Czyli nie widzę go. Patrzę przez okno i nie widzę.
Może gdzieś się schował. Nie wiem.
No.
Chciałem obiec z drugiej strony blok i sprawdzić, gdzie on tam jest. Jeszcze raz sprawdzę, czy go tam nie ma. Pewnie się gdzieś ukrył. Siedzi dalej, na prawo. Dobra, spróbuję go tam obiec.
Poczekaj. Spróbuj z nim, spróbuj podbiec. Jak ja go zobaczę, spróbuj podbiec i zagadać. Przy sklepie, tak?
Fuck! Strzelają do mnie. Wow. Wow. Wow.
Słyszę, słyszę.
Spadam na górę. I to oni, to oni, to ci kolesie, którzy nas śledzili.
Dobra. Nie widzę nikogo.
Ja w drugim bloku jestem.
Kurde. A w drugim jesteś.
Tak, w tym bloku, w którym jesteś,
Mhm.
to jak z niego wyjrzysz, to na prawo na tej ulicy, tak na wysokości pierwszego domku siedzi koleś, kuca.
No dokładnie.
No, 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 no to ja jestem w tej pierwszej klatce od ulicy. Wow.
Oj, oj. Właśnie do mnie strzelił koleś.
Wow.
Nie trafiłem. Dobra. Po mnie. Zabił mnie typ.
Gdzie jest?
W moim bloku. Wszedł na drugie piętro. Ale skąd on wiedział, że ja tutaj jestem?
W tym, co ja jestem? Czy w tym z jedną klatką?
Wiesz co? Generalnie tak, jak biegłeś ulicą, to ten pierwszy blok zaraz.
Mhm.
Pierwsza klatka, pierwszy blok naprzeciwko sklepu. Jakiś koleś ma AK.
Fuck.
Dostałeś.
No, z AK.
Żyjesz?
Żyję, ale zaraz padnę.
Skąd on?
Przed schodami.
To bardzo krwawisz?
No.
Dobra, spróbuję biec. Widzę górę, więc wydaje mi się, że jestem niedaleko Nowodmitrowska albo niedaleko. Wydaje mi się, że to jest... W ogóle jak się nazywała ta...
Ej, coś tu jest nie tak.
Dlaczego?
Padłem. W ogóle koleś, ja nie wiem, jak on tu... Coś mi tu nie pasuje bardzo.